Cześć, witam w moim następnym filmie na tym kanale po kolejnej przerwie. Teraz będę chciał już na pewno tak w miarę regularnie nagrywać te filmy, czyli raz w tygodniu co niedzielę. No nie było mnie znowu, bo po prostu brak, brak mu jakiejkolwiek motywacji, trochę czasu i chęci, więc tak to wyglądało. Ale jakieś te chęci i motywacja wczoraj mi yy, przybyły, no i sobie trochę po, przy królikach porobiłem, pokażę wam zmiany, no i może sobie tam parę królików jeszcze wyczeszę, bo jeszcze się trochę lenią, ale to jeszcze zobaczę, jak nie to na, na następnym filmiku. No więc zostawcie łapkę w górę, subika razem z dzwoneczkiem i zapraszam was do oglądania. Ogólnie jestem dość chory, więc głos może być trochę taki nie mój, no ale myślę, że to tak nie będzie się, ra się raziło fest w uszy. Zaczniemy od środka. Tutaj jeszcze na ostatnim filmie było tak, że tutaj były młode właśnie po niej, po tej samicy. Mieszańca młodych już dawno nie ma. E, klatka była pusta i wczoraj sobie właśnie tutaj przeniosłem samiczkę. No i na razie sobie będzie tutaj siedziała i, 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 i za niedługo będę próbował coś tam zakocić. Za niedługo, czyli najpóźniej do przyszłego tygodnia. Wiadomo, żeby też tak się nie kociły mi samica, będzie fest zimno. No i sobie samiczka na razie tutaj siedzi, wszystko elegancko posprzątane. Wyżej tu były właśnie młode tej samicy. Młode zostały przeniesione, no i samica madagaskarowa srokacz sobie również tutaj siedzi u góry. Ale kiedy ją zakocę, to nie wiem. E, tutaj sobie bez zmian samica Hawana cały czas sobie tutaj siedzi. No i wiedeński biały też bez, bez żadnych zmian. Sobie zamkniemy. I tak, u góry samica W J S bez zmian. Tutaj były jej, jej młode te cztery sztuki. I te, te cztery sztuki zostały przeniesione. No i samiczkę też tutaj przyniosłem do środka. No.
Yy, tu były młode tej pani. Młode też zostały przeniesione, a samica tutaj do środka. No a tutaj bez zmian samczyk wiedeński szary. Czyli w środku wygląda na razie identycznie jak na początku tego roku. No i tak to sobie na razie wygląda. No i ogólnie wczoraj całe pomieszczenie było sprzątane razem właśnie z yy, klatkami. Poidła były myte. Tu wszystko ogarniałem. Yy, kończą mi się wszystkie już te witaminy też, ale właśnie ten koper mi się kończy, już niektóre oczywiście już w ogóle się skończyły. Trzeba będzie coś tam zamówić. Po zboże dzisiaj idę, bo beczki już są puste. Siano sobie wczoraj ogarnąłem. Tak więc pomału do przodu. Dzisiaj piąty październik. No i tutaj na podwórku są dość większe zmiany. Tworzymy sobie pierwszą. I tak tutaj taka, tak dziwnie. Okazało się, że te wszystkie trzy młode, te czarne srokacz, barany, okazało się, że to są wszystkie samce. I nie wiem, jak to sprawdzałem. No ale są to wszystkie trzy samce, a że u wiedeńskich białych był tylko jeden samczyk, no to tutaj sobie połączyłem jednego tego samczyka z jednym baranem. No i tak sobie tutaj siedzą we dwójkę. E, tutaj no samca nic się nie zmieniło, ale samcem niedługo będę musiał chyba się pożegnać, bo zaczyna, zaczynają mu wysiadać tylne skoki, skoki. No i słabo chodzi, słabo skacze w ogóle. No i widać, że samczyk dość stary już. Ale jeszcze niech sobie, niech jeszcze niech sobie jest. No i samiczka podpalona czarna, nic nowego. Cały czas atakuje i no i tyle. Obok drugie dwa samczyki. Ten jeden ma coś tutaj z okiem. Ja mu to przemywam. Ja to przemywam rumiankiem. Jest lepiej, bo oko się otworzyło. Więc tak myślę, że jeszcze chwilę i mu to przejdzie. No. No. Przynajmniej te oko ma otwarte. E, Tutaj te, te od samicy izabelowatej okazało się, że są wszystkie cztery to są samiczki. No i tutaj sobie są dwie. No a niżej są drugie dwie. Tu są pełnobarwne, a tutaj są srokacze.
Samica wiedeńska szara, jedyna jaka mi się udała wychować. Ta podłożona do samicy mieszańca. Na razie sobie żyje. Co do jej planów na razie nie mam. Na razie sobie jest. Zobaczymy, co będzie z nią potem. Ale jest, ma geny po matce. Dość agresywna. Teraz jakoś nie bardzo, ale ogólnie tak. Niżej są dwie samiczki wiedeńskie białe. No i tutaj niżej również dwie samiczki wiedeńskie białe. No i tak, i brakuje dwóch królików. Nie ma samca i samicy wiedeńskiej szarej. Eee, już ich nie mam, bo one mi nie były na nic potrzebne, dlatego e, postanowiłem je, je zlikwidować z hodowli i dzięki temu mogę sobie porozdzielać właśnie króliki na, na mniejsze, na mniejsze grupy, na dwuosobowe, a samiczki na wykoty przenieść do środka. No i ogólnie wam powiem, że robi się coraz chłodniej. Ostatnie dwie noce to były bardzo chłodne, minus dwa stopnie było, więc rano jak się budziłem, było siwo. Tam jest no ciekawe, jaka ta zima będzie, bo dawno nie pamiętam przymrozków tak wcześnie u mnie. No i tak, na razie, tak się na razie hodowla prezentuje. No i co, no i tak jak mówiłem, na pewno trzeba będzie sobie coś zamówić. I to sobie zamówię jeszcze nie w przyszłym tygodniu, tylko gdzieś tutaj około piętnastego, coś, coś w tym stylu. Na pewno witaminy. Na pewno nie będę tyle tych miał tych, no, dodatków do paszy. Na pewno sobie kupię tylko marchew, pietruszkę i pietruszkę, pietruszkę i koper suszony. I chyba z takich to tyle. I jeszcze sobie tylko kupię ten taki ten boks cały lucerny suszonej i może, nie pamiętam jak się nazywało, tymonka? Coś w tym stylu chyba. Chyba tak to się nazywało. No i yy, tą. Na pewno się przyda jeszcze dezynfekcja, bo się pomału kończy. Tak więc na pewno sobie będę musiał zamówić. Pokrzywy już mam dużo. Tak więc na pewno coś tam sobie jeszcze ciekawego wybiorę. Tak więc paczka na pewno będzie ciekawa. No dobra, na razie dzisiaj to tyle. W tym filmiku pokazałem sobie na razie zmiany, jak, jak to wygląda u mnie. No i mam nadzieję, że te moje chęci nie znikną tak szybko i będę regularnie tutaj nagrywał dla was te e, filmy.
No więc co? Na razie to tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subika razem z dzwoneczkiem. Do kolejnego filmu, trzymajcie się, no i cześć.
Mysterious, that's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take it slow.